Czym jest podróż bohatera? Kim jest bohater i kto może nim być? I jaki to wszystko ma związek z naszym życiem? Odpowiedzi na te pytania już za chwilę. Joseph Campbell, autor książki Bohater o tysiącu twarzy, jest twórcą konceptu podróży bohatera. Nazwa tej koncepcji brzmi trochę jak wyjęta z filmów Marvela o superbohaterach. Podróż ta nie jest jednak bynajmniej fikcją. Jest analizą setek, a nawet tysięcy mitów i opowieści, które autor zestawił ze sobą po to, by stworzyć wizję podróży przez życie. Bohaterem w tej koncepcji jest, a przynajmniej może być, każdy z nas. Mogę być nim ja, możesz być nim ty. Każdy człowiek, który kiedykolwiek żył lub będzie żyć. Bohaterem można stać się wtedy, kiedy przekracza się granice znanego świata, tego, którym dobrze się czujemy i wszystko jest dla nas łatwe i proste. Celowo nie chcę powiedzieć, że bohaterem stajemy się, kiedy wychodzimy poza sferę własnego komfortu, bo jest to nadużywane sformułowanie, które straciło swój sens i znaczenie. Jak wygląda podróż bohatera i jak stać się bohaterem? Podróż to pewien cykl, który rozpoczyna się w znanym, zwyczajnym świecie, gdzie otrzymujemy wezwanie do działania. Czujemy zew przygody. Czym jest to wezwanie do działania? Wezwanie może być pewnym pomysłem, który wpadnie nam do głowy, czyjąś propozycją, aby rozpocząć z nim współpracę, własną potrzebą, aby zrobić w życiu coś nietypowego. Są to wszystkie krytyczne momenty, w których musimy podjąć decyzję, czy zostajemy w znanym świecie, czy wyruszamy w podróż. Opór bohatera. Trudnych decyzji nie podejmujemy z łatwością. Zawsze, kiedy stoimy przed wyborem, kiedy w naszym życiu dzieje się coś trudnego, budzi się w nas opór. W pokonaniu oporu może pomóc nam ktoś, komu ufamy, kogo traktujemy jak mędrca. To ta osoba, która często jest odpowiedzialna za to, że robimy krok w kierunku wyjścia ze znanego nam świata. W końcu nowy świat to świat nam dotąd nieznany. Przypuśćmy, że decydujemy się otworzyć własny biznes albo stworzyć podcast lub stronę internetową. W momencie podjęcia decyzji, że to robimy, staje przed nami nowy świat. Świat, którego nie znamy. Pojawia się szereg przeszkód i problemów, które musimy pokonać po to, aby poznać reguły rządzące tym światem. Pokonanie tych problemów samemu jest niemalże niewykonalne. Potrzebujemy sojuszników, osób, które pomogą nam na przykład w założeniu własnej strony. Pokażą, jak to zrobić, w jaki sposób zarządzać stroną, jaki hosting wybrać, jak dotrzeć do odbiorców. Ale są też wrogowie. To konkurencja, która także ma swoje strony internetowe i walczy z nami o uwagę odbiorców.
Podróż nie może odbyć się bez kryzysu. Na drodze każdego bohatera pojawia się przeszkoda, której pozornie nie jest w stanie pokonać. Tą przeszkodą może być brak klientów, brak odbiorców, brak chęci i zapału do działania, poczucie porażki i zniechęcenie. Wszystkie te zjawiska można przyporządkować do jednej kategorii – cierpienie. Ale nie jest to cierpienie bezcelowe. Klęska powoduje, że wyciągamy z niej wnioski, uczymy się czegoś nowego, dochodzimy do refleksji, zaczynamy rozumieć, co robić, aby kolejnym razem nie upaść. Widzimy, jak zdobyć klientów, w jaki sposób dotrzeć do szerszej społeczności. Przejmujemy miecz i z nową wiedzą po raz kolejny podejmujemy próbę pokonania wroga. Po to, aby zdobyć skarb, moc, siłę i osiągnąć nasz cel. Nie oznacza to, że jesteśmy już ludźmi sukcesu i cały świat stoi przed nami otworem. Nadal musimy być czujni. Wtedy naszym największym wrogiem możemy być my sami i nasza duma. Cytując Campbella, tyran jest dumny i w tym kryje się zalążek jego upadku. Jest zaś dumny, ponieważ uważa, że jego siła jest jego własną siłą, co sprawia, że stawia się on w roli błazna, mylącego cień rzeczy z własną rzeczą. Jego przeznaczeniem jest paść ofiarą podstępu. Bohater, pokonując nieznany świat, przekracza próg i ponownie wraca do znanego świata. Jest już kimś innym. Przygoda sprawiła, że inaczej spogląda na swoje istnienie. Można powiedzieć, że zyskał nowe życie. Eliksir to symbol rozwiązania, które przywraca równowagę w życiu bohatera i pozwala osiągnąć etap zwyczajnego świata. Zwyczajny świat może wydawać się takim, jakim był przed podjęciem podróży, ale to złudzenie. Bohater zdobył nowe doświadczenia i osiągnął swój cel, a dzięki temu może być bardziej skory, by usłyszeć kolejne wezwanie i znów wyruszyć w podróż. W końcu podróżowanie po kręgu znanego i nieznanego świata może nigdy nie mieć końca. Campbell pokazuje nam potencjał, który wyzwolić możemy przez przekroczenie pewnego progu, za którym czekać nas będzie ciężka praca, kryzys, a nawet cierpienie. Podróż zawsze jest ryzykowna i wiąże się z możliwością niepowodzenia. Najważniejsze jest jednak to, że podróż ta może zaprowadzić bohatera w miejsca, dzięki którym rozwinie się i osiągnie swoje cele, a nawet marzenia.